O, co jest?
Wiesz, po co tutaj jesteś?
Yy, nie za bardzo.
Jakie było twoje marzenie za dzieciaka?
Moje największe marzenie... Wiem, że za dzieciaka miałem takie jedno marzenie, że chciałem posiadać chociaż trzy monitory, no bo za tamtych czasów, nie wiem, czy to teraz też są jakieś takie marzenia młodych twórców, ale wiem, że za dzieciaka bardzo marzyłem o takim jakby stanowisku, które posiada na przykład trzy monitory. No po prostu jest to wiele, wiele bardziej komfortowe, ładniejsze, ładniej się to prezentuje, ale przede wszystkim oczywiście lepiej się montuje filmy na nich, pracuje i tak dalej. I za dzieciaka to było moim takim największym marzeniem.
Dlaczego?
Jak to dlaczego? No, każdy, kto zaczyna na YouTubie, chce mieć naprawdę ogromnia, ogromnaście drogi, fajny, superancki sprzęt, żeby była superancka jakość, fajnie się to wszystko montowało, wygodnie, bez lagów, po prostu komfortowo. Jest to marzenie, wydaje mi się, każdego młodego twórcy, który chce nagrywać na YouTube'a, bądź też ma jakieś, nie wiem, jakieś po prostu marzenia związane z filmami albo po prostu z, z karierą na YouTubie, bądź też na jakichś innych platformach, gdzie po prostu coś się tworzy. Ja sam jakoś na początku nie miałem superanckich sprzętów, nie miałem superanckiego komputera, superanckich, nie wiem, ilości monitorów i tak dalej, bo zaczynałem po prostu z samego telefonu, nie posiadałem żadnego aparatu, zaczynałem z laptopa oraz monitora, który przyniósł mój tata z pracy. I tak zaczęła się moja przygoda. Nie była ona jakaś wyśmienita, nie było jakoś dużo sprzętów. Oświetlenie w ogóle... No oświetlenie na przykład po pięciu latach mojej kariery na YouTube dopiero zakupiłem. No, początki moje na YouTube nie były jakieś naprawdę ogromniaste i tak dalej. Zaczynałem tak jak każdy praktycznie zaczyna od młodego i z własnym sprzętem, czyli po prostu jakiś telefon, jakiś laptop, który po prostu znajdzie się w domu. I to, że posiadam teraz taki sprzęt, to jest tylko i wyłącznie dobry rozsądek, mocny rozsądek, dobre chęci inwestycyjne, inwestycja przede wszystkim. No i trzeźwa po prostu myśl, trzeźwy mózg, żeby, żeby to wszystko osiągnąć i, i tyle, no. Laptop, monitor, a teraz?
No właśnie, co teraz?
No a teraz jest to. Ok, więc znajdujemy się już właśnie tutaj w moim miejscu, w tym moim pokoiku, w którym zawsze zaczynałem moją całą twórczość na YouTubie. No i oczywiście, co najważniejsze, znajdujemy się przy moim nowym stanowisku, które Wygląda aktualnie naprawdę masakrycznie. Zaraz oczywiście przejdziemy do tego, co się tutaj na tym stanowisku znajduje, co, do, co nowego doszło, co, co ubyło. No i odpowiem na pytanie, choć pewnie widzieliście w przebitkach, ale gdzie jest komputer? Bo go tam nie ma. Na początku oczywiście, zanim przejdziemy do wszystkiego, jak wam będę mówić i tak dalej, no to bardzo serdecznie chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. No bo to wy oglądacie moje filmy, to wy oglądacie moje live'y, to wy mnie wspieracie, to wy klikacie ten niebieski przycisk wesprzyj i tak dalej. I wy wszyscy po prostu przyczyniacie się pod jakimś malutkim procentem do tego, że jestem w stanie się tak rozwijać, bo czy obejrzycie jakąś głupią reklamę, czy wyślecie donajcika, złotóweczkę, dwa, trzy, czy chociażby klikniecie przycisk wesprzyj, to to wszystko pozwala mi po prostu jakby inwestować w lepsze sprzęty i... I dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. A ja już nie będę jakoś przedłużać, jakoś też się, ja nie wiem, <laughs> rozgadywać. Przechodzimy do całego tutaj miejsca. Pozwólcie, że będę do was rozmawiać właśnie w ten sposób jak teraz, ponieważ yy, nie mam innej możliwości, że tak to nazwę, ale wszystko z pamięci będę mówić i będziecie widzieć tutaj jakby takie przebitki. Zaczynamy od całego miejsca. Jak widzicie, znajdują się tutaj cztery monitory, trzy monitory od Samsunga, e, dokładna wersja i tak dalej, wszystko pewnie zobaczycie teraz na screenshocie, bądź też znajdziecie linka w opisie do ogólnie całego jakby zakupu, całego produktu. Są to trzy monitory, dwa nowe dokupiłem, jeden już mam przez rok. E, są to Samsungi sto czterdzieści cztery herce, szesnaście na dziewięć, lekko zakrzywione albo zakrzywione, Full H D. Na górze jest również monitor e, ultra wide, ultra, ultra, o kurczę, po prostu szeroki, dwadzieścia jeden na dziewięć i on niestety jest sześćdziesiąt herców, ale jest to spowodowane po prostu tym, że ten zakup był moim pierwszym albo trzecim może zakupem e, z tych wszystkich jakby przedmiotów, które pozwoliły mi rozwijać i dojść właśnie do tego miejsca, gdzie teraz jestem. E, był po prostu właśnie ten monitor od L G, e, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, jeżeli chodzi o rozdziałkę. I on się również tutaj znalazł, ponieważ jakby zawsze jestem w stanie jakoś wszystko wykorzystać, co do tej pory posiadam. I to robi nie tylko właśnie jakby za dodatkowy monitor, ale w dodatku mogę sobie fajnie y, oglądać cały materiał na podglądzie oraz również on jest wyposażony w głośniki. No i dzięki niemu po prostu nie muszę kupować jakichś dodatkowych głośników do komputera, a po prostu mam ten monitor, który właśnie e, spełnia tą opcję. Kolejnymi elementami, które na pewno na drugim planie wam przywykły, albo no nie wiem, oko wasze zauważyło, jest pewnie klawiatura, myszka i podkładka. Klawiatura i podkładka są od SteelSeries, dokładne nazwy i tak dalej również teraz się pojawiają, bo to pomógł mi kolega ogólnie z, z doborem klawiatury i podkładki. Pozdrawiam Ciebie, Danielu. No miałeś ze mną tutaj nagrać, ale jednak <laughs> nie, pok-, nie, pysz, nie pykło. Ale pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Daniel. Klawiatura to wiem, że jest to SteelSeries Apex pięć, a podkładka to jest SteelSeries Q C K Prism. O, właśnie tak się nazywa ta podkładka. Wszystko oczywiście znajdziecie w opisie, linki i tak dalej, żebyście po prostu w spokoju mogli sobie zobaczyć to wszystko. Jeżeli chodzi o myszkę, no to tą myszkę też już mam Około rok, bo ją zakupiłem wtedy, jak kupowałem też monitor i komputer. Jest to Razer Mamba, chyba Razer Mamba i tylko tyle, albo Elite, jak, nie wiem, Razer Mamba na pewno e, i również linka znajdziecie w opisie. Kolejną rzeczą, jaka tutaj się znalazła, e, albo znajduje, to jest mikrofon S P C G, również znajdziecie linka w opisie. A słuchawki nic się nie zmieniły, dalej mam swoje piękne, kochaniutkie Razerki, aż po nie pójdę i wam pokażę. One są takie piękne, że normalnie, zobaczcie. Mamy tutaj ładnie odchodzącą skórę, mamy tutaj dodatkowe jakby zabezpieczenie na nasze uszy, są wtedy bardzo miękkie. Nie, a tak serio wam powiem, e, one są całe już rozwalone jakby, nawet ten mikrofon, który tutaj był, to on się niby chowa, ale on już, on już jakoś uległ rozwaleniu i on się nie chowa, ale na razie jakoś jeszcze mi służą, działają i nie widzę potrzeby, żeby je wymieniać, bo jakoś taki też nie jestem człowiek, że, że od razu muszę coś nowego kupować, bo wolę zainwestować w jakieś inne rzeczy, bo dalej czekam na przykład na Sony A siedem S trzy albo też Lumixa G H sześć. Dlatego jeżeli chodzi o słuchawki, to jeszcze nie mam jakichś takich fajnych słuchawek, które mógłbym zakupić, a te jeszcze jakoś działają. Co prawda uszy mnie w nich bolą i, i wyglądam jak pilot samolotu, ale <laughs> działają i to jest najważniejsze i dalej z nich korzystam. Jeżeli chodzi o kamerkę, to tutaj na górze mamy kamerkę, e, której pewnie nie widać, ale jest to kamerka Logitech C dziewięćset dwadzieścia dwa. E, również polecam, linka oczywiście znajdziecie też do niej w opisie. Jest to spoczko kamerka, ja z niej korzystałem i zaczynałem moją całą karierę streamerską. Mm, bo na początku streamowałem z kamerki z, lapto- z laptopa, a później dopiero przeszedłem na tą kamerkę i naprawdę przejście z jednego na drugie jest o wiele, o wiele lepsze. A jeszcze w dodatku przejście z Logitecha na Camlinka, który również się tam znajduje, ale do tego później dojdziemy. Również mega, mega widać różnicę, ale to też zależy od naszego aparatu. Oczywiście również teraz zapytacie, gdzie jest komputer. No niestety komputera tutaj nie ma, niestety komputera też na dole nie ma, ponieważ na początku tak myślałem, że komputer będzie po prostu na podłodze i, i wszystko pięknie, pincuś, glancuś, wszystko będzie pięknie działać i śmigać, ale niestety okazało się, że trzy milimetry chyba, e, trzy centymetry mi chyba brakowało, żeby ten cała, ta cała obudowa się tam zmieściła. No i z drugiej strony też nie wiem, czy jakby ta nóżka by podołała, dlatego też w ogóle ten komputer stąd wyleciał, bo te nóżki też nie wyglądają mi na solidne. Z tego powodu również te wszystkie monitory również są zawieszone. Lepiej się ściera kurze. <laughs> W końcu zacząłem sprzątać w pokoju. Ale wracając, komputer znajduje się teraz tutaj, na moim drugim biureczku, na którym też zaczynam swoją całą karierę. Aha, i zapomniałem jeszcze o specyfikacji mojego komputera. Tutaj się pewnie pojawia, no bo ja też na pamięć już jej no totalnie nie pamiętam. Ja sobie powiedziałem, że ja będę pamiętać Zawsze, co mam w komputerze, a niestety nie, po-, no nie potrafię, zapomniałem. Ale wiem tylko jedno, procesor tutaj jest Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K, proc-, y, karta graficzna R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Super Gaming Z albo X Trio. Mamy tutaj również sześćdziesiąt cztery giga RAM od Corsaira, jak dobrze pamiętam. Chłodzenie od N Z X T, obudowa Crystal, Corsair Crystal jakaś tam, pięćset siedemdziesiąt X chyba. Mamy tutaj również płytę główną M S I Z trzysta siedemdziesiąt Gaming Edge, jak dobrze pamiętam. Mamy tutaj również trzy dyski, jeden M dwa, na którym mam system, jest to pięćset, pięćset, pięćset giga, pięćset gigabajtowy, S S D jeden tera i H D D dwa tera. Może później będą cztery tera, na razie są dwa terabajty. <laughs> Taki tam kawałeczek, śmieszek, heheszek. A, no i oczywiście zasilacz tysiąc watów, który się... Nie, nie tysiąc watów, osiemset pięćdziesiąt... No i oczywiście zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów przez... Y... No raczej... Dobrzy widzowie i starsi widzowie wiedzą, o co chodzi z zasilaczem. No. No teraz pewnie się zapytacie, jak stąd poleciały kable aż tam. Są tutaj dwa kable U S B, jeden przechodzi do mojego huba, który ma huba, czyli taka jakby... Jak mamy przedłużacz na przykład na różne... No przedłużacz, wiadomo, tak wygląda przedłużacz. No to również jest taki przedłużacz, ale na U S B, czyli po prostu wkładamy jedno U S B i to nam się rozwija na szesnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do pięć. Tak, szesnaście U S B i właśnie taki jeden kabel pięciometrowy U S B z mojego komputera leci do tego huba i w tym hubie mam klawiaturę, myszkę, kamerkę, podkładkę, słuchawki, mikrofon oraz oczywiście jak podłączam aparat, żeby coś wrzucić na, <laughs> żeby po prostu zmontować, bądź też tam inne jakieś urządzenia, które możecie również zobaczyć, jakie posiadam pod tym filmem, bądź też tutaj się pojawia, bo tam pokazałem bardziej mój cały pokój i wszystkie moje urządzenia i w ogóle sprzęty. A głównie dzisiaj się po prostu skupiamy na tym miejscu, które się tutaj znajduje. Po tym jednym kablu znajduje się jeszcze drugi kabel U S B, na wszelki wypadek kupiłem dwa i bardzo dobrze i się mega cieszę, że kupiłem właśnie te dwa. Jest właśnie drugi kabel, na którym jest podłączony Camlink, ponieważ nie wiem jakim cudem, pomimo tego, że kupiłem kable U S B trzy zero i pomimo, że je podłączyłem do płyty głównej też na wejście trzy zero, to Camlink mi ścinał, mega ścinał i chyba nawet tylko pojawia się jedna klatka i stał w miejscu, nic, nic więcej nie dochodził sygnał i tak dalej. Dlatego na szczęście miałem ten drugi kabel i również go podłączyłem i on po prostu osobno sobie leci do Camlinka i, i to służy jako po prostu jeden taki wielki kabel, żeby podłączyć aparat podczas streamowania albo też po prostu nagrywania odcinków z poradników. No i później jeszcze lecą cztery kable z tego komputera właśnie do tych czterech monitorów, trzy DisplayPorty na te trzy dolne i jeden H D M I na ten na ten górny. Oczywiście też pewnie wam pod oko teraz wpadły te dwie lampy. Są to lampy z Morele, linka również postaram się znaleźć i wam podesłać do nich w opisie. Spoko lampeczki, oprócz białych nakładeczek również mam takie pomarańczowe, ale to wszystko znajdziecie, jak wejdziecie w linka, na pewno tam wszystko na tej miniaturce będzie pokazane. Ogólnie cały wygląd tego stanowiska i jakby to rozmieszczenie tych monitorów i tak dalej kierowało mnie po prostu to, żeby wygodnie się montowało, szybko się montowało, fajnie się robiło grafiki, animacje, naprawdę. Powiem wam, że teraz przesiadka z mojego poprzedniego miejsca, gdzie miałem dwa monitory, jeden był na dole, drugi był wyżej, a na to aktualne jest naprawdę, naprawdę ogromne. Całe rozmieszczenie monitorów i tak dalej, całego Premiera Pro również wam mogę kiedyś przedstawić, jak to wygląda, jak sobie to rozmieściłem i tak dalej, jeżeli byście chcieli taki odcinek na, dla osób, które po-, na przykład posiadają trzy monitory albo dwa monitory i chciałyby coś takiego po prostu zobaczyć, no to nie ma problemu, mogę coś takiego nagrać. A na tym górnym po prostu monitorze mam podgląd na ten cały finalny jakby efekt filmu, a najlepiej to się sprawdza, jak montuje się takie filmy bardziej szerokie właśnie w rozdziałce dwadzieścia jeden na dziewięć, bo wtedy ten monitor spełnia idealnie tą całą funkcję. Możecie oczywiście też napisać w komentarzach, czy e, zgłosić się do serii C D X-a e, właśnie z tym stanowiskiem, tylko bym musiał ogarnąć mniej więcej, jak to tam działa i polega. Wiem, że na jakiejś grupce tam u niego trzeba to napisać, ale dajcie znać w komentarzach, czy porobić fotki i wysłać to do C D X-a. Zobaczymy, jak on e, oceni to całe stanowisko. Napiszcie i dajcie znać w sumie, e, jak oceniacie to stanowisko od jeden do dziesięciu i czy dać to do C D X-a, czy też nie. No i ogólnie wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tamto miejsce, to jest to już skończona jakby praca na, wydaje mi się, że na kilka lat albo kilkanaście, póki jakoś jakby możliwe, że coś jeszcze dojdzie, jakieś tam zdety, pierdołki i tak dalej, ale na razie wydaje mi się, że to miejsce uważam za skończone, nie potrzebuję lepszej klawiatury, myszki, jakichś tam monitorów. Po prostu jestem człowiekiem, który potrafi jakby do... dostrzegać piękno w każdym, znaczy po prostu dostrzegać, e, jakby to się nazywa, dostrzegać, dostrzegać plusy albo po prostu dostrzegać te dobre strony właśnie każdego jakby przedmiotu, urządzenia. Jest takie pojęcie takiego człowieka, ale nie jest, nie, nie pamiętam, totalnie nie pamiętam, więc wydaje mi się, że to miejsce uważam za skończone i dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie wszystkim osobom, które się do tego wszystkiego dołożyły. Kolejną rzecz, jaką na pewno bym chciał poprawić, no to jest jakość filmów, ale na to niestety czekam cały czas, aż wyjdzie ten Lumix G H sześć bądź też ten Sony A siedem S trzy, bo na te dwa już mam uzbierane i czekam. No ale to wszystko, jak wiadomo, jest kwestia czasu. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. I pamiętajcie, że jeżeli i wy chcecie naprawdę dużo osiągnąć, no to wystarczy się nie poddawać, dążyć do swoich celów. O kurde, jaki stres. Dążyć do swoich celów, nie poddawać się. No i przede wszystkim oczywiście inwesty-, inwestować w to wszystko. Mówiłem, że kiedyś taki film powstanie i na pewno coś takiego nagram, jak to wszystko jakby powstało, skąd mam to wszystko, skąd biorą się takie pieniądze i tak dalej. Wszystko na czasie oczywiście w-, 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 wleci. Także jeżeli ktoś jest jeszcze nowy na tym kanale i nie subskrybuje mojego kanału, no to zachęcam to zrobić i kliknąć czerwony przycisk subskrybuj właśnie na dole, zaznaczyć dzwoneczek, zostawić łapkę w górę. A ja chyba nie przedłużam i życzę wam miłego piątku. Trzymajcie się, do następnych filmów. I tyle, cześć!
What you say?